Hello. Witam bardzo serdecznie dzisiejszego dnia. Wczoraj mówiliśmy na temat modlitwy, a dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat inny, równie ważny dla każdego chrześcijanina. Jaki to jest temat? Chciałbym porozmawiać o znaczeniu przebaczenia w życiu chrześcijanina. Wielokrotnie widzimy na przykład na ulicy ludzi, którzy są albo zdenerwowani na kogoś, mówią tak, ja ci tego nie przebaczę, co mi zrobiłeś i tak dalej, prawda? Smutne to. A jeżeli chodzi o chrześcijanina, to co jest najbardziej istotne? Najbardziej istotne jest to, że Chrystus sam uczył o tym, że należy ludziom przebaczać. Przebaczenie jest jak najbardziej istotną rzeczą. Dlaczego? Przebaczenie jest przejawem miłości, którą Jezus głosił wśród ludzi. Jezus powiedział: miłujcie się nawzajem, tak jak ja was umiłowałem. Albo przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Miłość jest szerokim pojęciem, o którym powiem w następnym filmiku. W tym filmiku chciałem właśnie poświe- poświęcić czas przebaczeniu. Przebaczenie, co to jest? To jest darowanie win danemu człowiekowi. I przede wszystkim tutaj chodzi o to, że jeżeli komuś przebaczasz, to jest równoznaczne z tym, że ty też zapominasz o tym, co dany człowiek tobie zrobił. Wiem, że to jest nieraz trudne. Bywa też tak, że na przykład o, spotyka się kolega z kolegą i ten kolega mówi do niego tak: okej, wybaczam ci to, co mi zrobiłeś, idź w spokoju, prawda? No i ktoś idzie zadowolony, że niby zostało mu to przebaczone, kamień z serca mu spadł, a ten drugi człowiek mówi tak: ha, myślisz, że ja tobie wybaczyłem? Nie, nigdy tego nie zrobię. Czy tutaj chodzi o wybaczenie? Na pewno nie. Ze względu na to, że ten człowiek wciąż chowa urazę do danego człowieka i nie wybaczył mu tego w pełni. Wybaczenie polega, jak już powiedziałem, na zapomnieniu, bo jeżeli wybaczasz, to i zapominasz o tym, co dany człowiek tobie zrobił. Nieraz jest to trudne, nieraz to może być nawet i proces, tak jak w przypadku modlitwy jest proces, w tym wypadku tak samo.
Proces polegający na tym, że stopniowo rana w sercu zabliźnia się i człowiek po prostu chociaż w części zapomina o tym, co człowiek danemu zrobił, prawda? Przykładem Chrystusa może być to, że On wybaczył nawet oprawcom to, co mu zrobili na krzyżu, prawda? Przebaczenie wiąże się z krzyżem również bardzo ściśle. Dlaczego? Kiedy patrzysz na krzyż, na którym Jezus Chrystus jest rozpięty, prawda? Ukrzyżowany. Kiedy patrzysz na Chrystusa na krzyżu, co widzisz? Widzisz wszystkie grzechy, jakie On zabrał na siebie. Wszystkie te grzechy poszły na Niego jako, jako zadośćuczynienie za nasze wszystkie przewinienia. Chrystus złożył najświętszą ofiarę, która jest porównywalna do tych ofiar, które były składane przedtem na ołtarzu świątyni. I to jest właśnie najbardziej istotne. Cholera.